Seniorzy z gminy Pruszcz Gdański pokazali, jak powinno się korzystać z życia. Mieli w sobie tyle energii, że nie jeden młody człowiek mógłby jej pozazdrościć.
Bardzo się cieszę, że kolejny raz spotykamy się z naszymi niezmordowanymi seniorami. Jak wszyscy widzimy, radość, ogromne zadowolenie, chęć zabawy, chęć bycia z drugim człowiekiem. I to jest najpiękniejsze, że spotykamy się w grupie ponad pięciuset osób, które z wielką ochotą tutaj przyjechały i my się też z ogromną radością spotykamy z seniorami. Informacja o tym naszym balu rozchodzi się właściwie lotem błyskawicy po gminie i dołącza do nas coraz więcej osób. Te spotkania nasze cieszą się świetną oceną nie tylko u nas, ale również w całym powiecie.
Sukcesem udanej imprezy są nie tylko jej uczestnicy, ale i organizatorzy.
Dzisiaj mamy drugi karnawałowy bal seniora, po raz drugi tu w szkole w Straszynie. Bal organizuje Ośrodek Kultury w Cieplewie w partnerstwie ze Szkołą Podstawową w Straszynie. Organizację mogą docenić uczestnicy, ale ze strony organizatora uważam, że jest to udana impreza. Cieszy się jeszcze większym powodzeniem niż w ubiegłym roku. Seniorzy doskonale się bawią i ten nasz wysiłek przy organizacji po prostu cieszy nas, że inni mają trochę radości.
Bal Seniora z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością.
Nie jeden młody człowiek mógłby pozazdrościć wigoru, energii tych starszych ludzi, którzy się bawią fantastycznie i mam nadzieję, że im się tutaj w szkole w Straszynie bardzo podoba. Jest to ogromne przedsięwzięcie, przygotowujemy się już od czwartku. Zawsze mogę liczyć na moich nauczycieli, którzy przygotowywali dekoracje. Dzisiaj z kolei kolejna ekipa do pomocy, wolontariusze. Bardzo wszystkim serdecznie za to dziękuję.
Nie obyło się bez spotkań i rozmów przy stole, smacznego posiłku oraz tego, na co wszyscy czekali, czyli wspólnej zabawy tanecznej.
Ja się super bawię, tańczę <laughs> i w ogóle. Także jestem zadowolona z tego, że tutaj jestem.
Bardzo fajnie. Oby tak więcej. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Jest to naprawdę miła okazja do spotkania.
Bardzo mi się podoba ta impreza.
Ja lubię bardzo tańczyć. Muzyka jest super.
Bardzo fajnie. Luks. Ekstra, lepiej nie trzeba. Super impreza! Drugi rok jesteśmy, drugi raz.
Ten, kto nie był, niech żałuje, a pełni energii seniorzy udowodnili, że wiek to tylko liczba.
Polecamy również zobaczyć podsumowanie inwestycji Gminy Wiejskiej Pruszcz Gdański w roku dwa tysiące dziewiętnastym oraz Karnawałowy Bal dla Dzieci w Pruszczu Gdańskim. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.